No na pewno cieszymy się, że zamknęłyśmy sezon wygranymi i mimo wszystko medalem. Wiadomo, że apetyty w tym sezonie były dużo większe i aspiracje, myślę, też dużo większe. E, natomiast e, mimo wszystko widziałam ten moment, kiedy przegrałyśmy e, z Rzeszowem o, o wejście do finału i bałam się, że po prostu mentalnie tego nie, nie, nie udźwigniemy, bo ze względu na to, że po prostu mierzyłyśmy bardzo wysoko w tym sezonie i, e, i, i bałam się, że gdzieś to może nam przysłonić mimo wszystko wygraną o medal, natomiast e, spięłyśmy się, weszłyśmy na e, znów swoje obroty i, i wygrałyśmy pewnie brązowy medal, który jakąś tam łezkę otrze po, po tam, e, tych założeniach, które nie spełniłyśmy w tym sezonie.
Jeżeli chodzi o nazwisko, to już od urodzenia mi powiedzieli, że Cichy jestem tylko z nazwiska. Tak, na pewno dzisiaj się będę cieszył. Jest to jako pierwszy trener, jest to mój pierwszy medal, także nie ma dla mnie znaczenia, czy jest to złoty, srebrny czy brązowy. Jestem przeszczęśliwy i, i bardzo dziękuję zespołowi.
Wiadomo, aspiracje były większe i gdzieś tam naprawdę przychodziłam tutaj z tą myślą finału, finału Pucharu Polski, gdzieś tam te moje cele jakby nie do końca zostały zrealizowane, ale patrząc tak już jakby z boku na to wszystko i myśląc o całym tym sezonie, jak to się toczyło, jakie były wzloty, jakie upadki, jakie mieliśmy, jakby z jakimi borykaliśmy się problemami, to stwierdzam, że naprawdę jestem dumna z tego zespołu i ze sztabu, który też podniósł wielkie brzemię z kibiców, którzy zawsze byli. I dzisiaj na parkiecie grałam z takim przeświadczeniem, że dla niektórych dziewcząt to jest pierwszy medal, dla niektórych w ogóle tutaj jest pierwszy medal i z takim, że to, że to robić można dla nich i żeby oni mogli się cieszyć z tego, więc naprawdę dla mnie to jest ten medal mimo wszystko, że jest brązowy, a nie to, co mimo wszystko na początku sobie e, gdzieś tam celowałam, to i tak, i tak się z niego cieszę. E, a jeżeli chodzi o to spotkanie, o te spotkania, no to tak rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, w miarę były kontrolowane. Nie były to nie wiadomo jak super, jakie fajne widowiska, gdzieś tam y, czasami też byłam zawiedziona po prostu też postawą Grota, bo mimo wszystko walczymy o medal. No ale cieszę się mimo wszystko, najważniejsze jest to, że my zdobyłyśmy medal i, i to my się teraz z tego cieszymy.
Po dwóch, można powiedzieć, gładko wygranych setach troszeczkę straciliśmy czujność. Tak jak tu pan powiedział, budowlane się nie poddały, walczyły. My żeśmy przespali dwie, trzy piłki, które później było bardzo ciężko nam odrobić. Ręka trochę zadrżała w ataku, kilka błędów w przyjęciu, set uciekł. Na całe szczęście ten ostatni, czwarty set już pod naszą kontrolą i to, i to cieszy.
Był sezon, gdzie były już takie pojedynki derbowe do końca. E, natomiast, no tak jak mówię, no, derby rządzą się swoimi prawa, prawami, więc tutaj wiedziałyśmy, że będą duże emocje. E, kibice z obydwu drużyn będą mocno kibicować, dopingować, e, dlatego tym bardziej cieszę się, że uniosłyśmy to przede wszystkim mentalnie.